Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Mam dzisiaj dla Was trzy pomysły związane z trzema foremkami. To są dokładnie takie same foremki. Kupiłam je w drogerii. I teraz pokażę Wam, jak można wykorzystać takie foremki do bardzo prostych przepisów. Ja tutaj nie będę nic gotować, tylko pokażę, jak wypełnić foremki różnymi składnikami, żeby uzyskać różne efekty. Będą desery, rzeczy na słodko, a także na słono. I pierwszy pomysł to jest zimne ciasto, które można przygotować z takich składników. Ja tu mam czekoladową glazurę, można zwykłą czekoladę rozpuścić, a oprócz tego ciasteczka Oreo. I te ciasteczka będą służyły jako podkład. Na początku dwa ciasteczka, a pomiędzy nimi pokruszone herbatniki. Parę pianek marshmallow, mini pianek. I to jest pierwsza warstwa. Spód mojego ciasta i polewam wszystko rozpuszczoną glazurą. Teraz druga warstwa, tym razem herbatniki, nawet nie pokruszone. Kolejna warstwa, znowu herbatniki. I może parę pianek dla odmiany. I ostatnia warstwa to będą dwa ciasteczka Oreo, a pomiędzy pokruszony herbatnik. Teraz takie ciasto wkładamy do lodówki na około dwie godziny, może na całą noc. Glazura w tym czasie powinna zastygnąć i wyciągam z foremki. Tutaj widać na spodzie, czyli obecnie na wierzchu ciasteczka Oreo. Z drugiej strony wygląda w ten sposób i można pokroić. Jest gotowy do zjedzenia. I to jest mój pierwszy pomysł. Teraz pokazuję Wam drugi pomysł. Drugi pomysł nie jest na słodko. To jest bardzo prosty sposób na chlebek. Tutaj mam gotowe ciasto na sześć bułek. E, oprócz tego mam całą szklankę pokrojonego sera, przyprawy do pizzy, można jakąś inną mieszankę przypraw wybrać i pięćdziesiąt gramów rozpuszczonego masła, oczywiście moją foremkę. I zaczynam od pokrojenia bułeczek ciasta.
Właściwie ćwiartkuję, czyli każdy z kawałków dzielę na cztery części. Następnie polewam masłem i posypuję serem. Całość przekładam do foremki, a następnie piekę w piekarniku według instrukcji na opakowaniu do ciasta na bułki. I tak wygląda gotowy chlebek z ciasta bułkowego. Jest troszeczkę na nim sera, jest też dużo masła, jest na pewno pyszny. Przy tym oczywiście nie jest słodki. Jest to dobra przekąska. Można jeść prosto z foremki, można też wyciągnąć i pokroić. I teraz trzeci pomysł to jest pomysł na lody. Lody zrobione z mleka, z czekolady, z musu czekoladowego oraz z batonika. Najpierw przygotowuję mus czekoladowy. Po prostu rozpuszczam mieszankę w mleku. Następnie wyciągam kuleczki i wrzucam do zmieszanej masy. I całość wstawiam do lodówki, a na początku, zanim wstawię, przykrywam folią. I po wyciągnięciu z lodówki powinnam mieć masę lodową. I tutaj mam rożek wafelkowy i teraz zobaczę, czy łatwo nałożyć te moje lody.
Właściwie łatwo się nakłada. Jak widzicie, są czekoladowe. Jest to bardzo prosty sposób na zrobienie lodów. I to wszystkie trzy pomysły na wykorzystanie prostej foremki. Przepisy i pomysły, jak widzicie, również mało skomplikowane. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!